Dziękujemy za udział w uroczystości. Zapraszamy na okolicznościowy poczęstunek na terenie batalionu.
Serdecznie witam wszystkich na dzisiejszej uroczystości w dniu Święta Wojska Polskiego. To mi bardzo miło, że przyszły delegacje, przyszli żołnierze, bo ja też z tej rodziny pochodzę. Nazywam się Jadwiga Łomozik, opiekuję się tym miejscem od ponad przeszło 30 lat. I serdecznie dziękuję świętej pamięci panu Matysiakowi, który wprowadził mnie do pomocy nad tym miejscem. Z okazji dzisiejszego Święta Wojska Polskiego składam najlepsze życzenia i podziękowania dla jednostki Wojsk Obrony Terytorialnej w Cieszynie na ręce dowódcy pana pułkownika Barona, pana Krzysztofa Neściora, kapelana księdza Rafała i żołnierzy służących w tej jednostce. Dziękuję za życzliwość, za wszelką pomoc w różnych okolicznościach. Dziękuję, że jesteście tu w Cieszynie. Życzę Wam dużo sukcesów, pokoju i spokoju oraz dużo radości z wykonywanej służby dla nas i ojczyzny. Słowa wdzięczności kieruję do poprzedniego dowódcy, pana pułkownika Kożucha, i serdecznie go pozdrawiam. Słowa serdecznych pozdrowień kieruję do Zarządu Zieleni Miejskiej, pana kierownika i pracowników, którzy pięknie przystroili teren. Serdecznie dziękujemy. To magiczne słowo dziękuję również dla pana dyrektora Sosina, byłego dyrektora dróg miejskich. Człowieka o wielkim sercu, który nam też pomagał i nie było sposobu, by mu podziękować. Skoro dziękuję wszystkim, to dziękuję również moim sąsiadkom, pani Muszyńskiej, która często mi pomagała, choć pani w starszym wieku, pani Marii Juroszek, która nigdy nie odmówiła pomocy i woziła często ziemię pod paprocie i kwiaty. Dziękuję. Pani Grażynie Jurga, która nie zapominała kwiatka kupić i bardzo często znicze na różne okoliczności. Nikt nas nie prosił, nie rozkazywał, bo było nasze życzenie. Teraz jesteśmy zmuszeni prosić innych, by to miejsce było niezapomniane, bo my już często nie mamy zdrowia. Mam wielki żal, że nie odnowiono tych trzech ostatnich tablic. Poprzednio odnowił pan burmistrz Macura, za co również dziękuję. Tyle razy prosiłam, bo przychodzą ludzie i nie mogą odczytywać, co tam jest napisane. Te odnowienia to nie tysiące złotych, to tylko dobra wola. Błagam, może ktoś pomoże, aby to miejsce było pamięcią o ludziach, którzy zginęli.
To jest poświęcona ziemia z miejsc kaźni. Ci ludzie proszą nas, żyjących, pamiętajcie o nas. Dla mnie to jako relikwia, bo ile krwi jest w tej ziemi. Ci ludzie walczyli, ginęli i chwała im za to. Niech odpoczywają w pokoju. Przepraszam i dziękuję, ale może jeszcze jedno zdanie. A może głos ziemi cieszyńskiej przyczyni się do tego i żeby jakoś poprosić ludzi dobrej woli, żeby się złożyli, żebyśmy mogli odnowić tę tablicę. Bardzo serdecznie dziękuję i przepraszam.
Ja chciałem szanownej Pani podziękować przede wszystkim za to, że Pani jest taką osobą, która zawsze ma nas w dobrej pamięci, bo jeszcze się tak nie zdarzyło, żebyśmy nie otrzymali od Pani szczerych pozdrowień, życzeń. Ja ze swojej strony mogę zapewnić tylko, że batalion dołoży wszelkich starań, żeby to miejsce tutaj nigdy nie było zapomniane, zaniedbane. Ze swojej strony na pewno zarówno ja, jak i żołnierze batalionu możemy Panią o tym zapewnić. I jeszcze raz dziękuję Pani za jej postawę, bo tacy ludzie jak Pani wiele.
Dziękuję. Ja serdecznie dziękuję, bo dużo nam naprawdę pomogliście, dużo, a gdziekolwiek się zwracałam, to zbywano mnie i powiedzieli, że to ma wspólnota załatwiać. Nie chcę nikogo obrażać, nie chcę nikogo to, ale troszeczkę jest nieładnie. Powinniśmy pamiętać o tych miejscach. Myśmy już starzy, schorowani. Mąż mój się cieszył, jak usłyszał, leżąc bardzo ciężko w domu, bardzo się cieszył, że wojsko wreszcie trafiło do Cieszyna. I chciałam jeszcze, widziałam tu pana doktora Włodarskiego, mu serdecznie podziękować, bo go zobaczyłam, że jest z nami. Cieszę się, bo bardzo dobry przyjaciel, bardzo dobry człowiek, który nam też bardzo dużo pomógł. Serdecznie dziękuję i przepraszam.
Dziękujemy. Dziękuję wszystkim serdecznie za przybycie. Część oficjalna właśnie się zakończyła. Zapraszam na teren koszar na skromny poczęstunek. Dziękuję bardzo.